Witajcie kochani! Z radością ogłaszamy premierę naszego nowego odcinka z Nowego Jorku. Dziś zabierzemy Was na niezwykłą wyprawę po Brooklynie i Queens. To dla nas szczególny dzień, bo świętujemy moje urodziny oraz naszą rocznicę ślubu. Zajrzymy do dzielnicy żydowskiej, odwiedzimy polską część miasta, a na koniec zrelaksujemy się w samym sercu Manhattanu, w parku, gdzie czeka na nas cudowny chill i magiczna energia tego miejsca. Dziękujemy, że jesteście z nami. Wasze wsparcie daje nam ogromną motywację do tworzenia kolejnych odcinków. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, koniecznie kliknijcie subskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych podróży. A teraz zapraszamy na kolejny odcinek.
sto lat, sto lat miały.
Dziękuję. <laughs> Wzajemnie, bo mamy rocznicę przecież.
Za nami Manhattan. No i fajnie jest.
Nadal będziemy realizować nasze marzenia i urodziny spędzać w różnych fajnych miejscach.
Za rok Los Angeles i San Francisco. Prawdopodobnie. Jak się uda.
Brooklyn był kiedyś niezależnym miastem. Dopiero w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku został przyłączony do Nowego Jorku jako jedna z pięciu dzielnic. Most Brooklyński, Brooklyn Bridge, był w chwili otwarcia w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku najdłuższym wiszącym mostem na świecie i jednym z pierwszych zbudowanych ze stali. To dziś centrum artystów, muzyków i wolnego ducha Nowego Jorku. Często nazywany jest sercem kreatywności miasta.
Jesteśmy na Williamsburg, to jest dzielnica żydowska na Brooklynie. Mieszkają tutaj ortodoksyjni Hasydzi, którzy rozmawiają w języku jidysz, a angielskim posługują się tylko wtedy, kiedy muszą się kontaktować ze światem zewnętrznym. No i właśnie tutaj są autobusy szkolne z ich, z napisami w ich języku jidysz. I co tu powiedzieć jeszcze o nich? Hasydzi powstali w osiemnastym wieku na terenach Polski i Ukrainy. Ich język jidysz wywodzi się w ogóle z języka średniowiecznego niemieckiego i ma domieszki właśnie hebrajskie i słowiańskie. Oni nie lubią, jak się ich nagrywa, więc trzeba unikać tego. No ale tak wyglądają. Tutaj jest podobnie dużo, podobnież dużo ich sklepów z żywnością koszerną, knajpek. Ale nie będziemy jeść, bo to nie nasza godzina. O, takie są gazetki.
Taka otwiera się tu, no bo tu się czyta w tą stronę.
A, bo to się o drugą, o drugą stronę czyta.
Tak, tak samo jak w, w tym arabskim.
Jakie wrażenia? No, generalnie dzielnica jak dzielnica. No, czat podpowiedział nam, że jak będziemy na Williamsburg, to się po prostu jak byśmy przenieśli do Europy z osiemnastego, dziewiętnastego wieku. Ale czuję się cały czas jak w Nowym Jorku generalnie.
Sorry.
I ten, i... I tutaj jeszcze jedna taka jest ciekawostka, oprócz tego, że faceci są poubierani właśnie w te swoje chasydzkie, te tradycyjne stroje, to kobiety noszą peruki. Nie wiemy dlaczego.
Wszystkie mają peruki.
Żeby nie pokazywać włosów? No generalnie nie. Wszystkie mają identyczne te peruki. Takie do ramion włosy. Ale pogoda jest piękna. Dzisiaj jest w ogóle dziewiątego wrzesień. Nasza rocznica.
Ślubu, ósma.
No, przyszły rok. W przyszłym roku planujemy sobie wyjechać do Los Angeles albo do San Francisco. No generalnie zwiedzić i jedno i drugie. Albo Miami. Zobaczymy, co będzie tańsze. Albo bardziej dostępne dla nas. O, tu właśnie idzie kobieta z peruką. Może będzie widać za mną.
Krótkie włosy, takie dotąd na ogół. Wszystkie takie same mają te peruki. Tak, już wiem, doczytałam teraz na temat y, włosów u kobiet y, ślubówek. Chodzi o to, że po ślubie kobieta albo obcina włosy, albo nosi perukę. Najczęściej jest to peruka jednak, e, pod którą ukrywa właśnie włosy, bo to jest przeznaczone tylko i wyłącznie dla męża.
Hmm? Tak to jest. Dlatego od dzisiaj ścinasz włosy.
Ej, a ja mam takie długie włosy.
<laughs>
<laughs>
Od dzisiaj zakrywasz, w kapeluszu będziesz chodzić. <laughs> Siedliśmy na Manhattan Avenue, to jest Greenpoint, polska dzielnica. No i szukamy jakichś napisów po polsku. Generalnie Greenpoint to była dzielnica industrialna. Tutaj produkcja była na przykład ołówków, największa fabryka ołówków, rafinerie, największa jakaś taka mm, katastrofa ekologiczna związana z wyciekiem ropy to właśnie była tutaj na Greenpoincie. Między siedemnaście a trzydzieści e, milionów galonów e, ropy się wylało.
Milionów.
I do dziś podobnież to czyszczą. Mała Polonia, tak zwana Little Poland tutaj jest, albo była, no. Proszę.
No z tego co wiemy, to powoli ludzie stąd się wyprowadzają, bo podobnież tutaj jest, zrobiło się bardzo, bardzo, no coraz drożej jest po prostu i wyprowadzają się na inne dzielnice.
A w ogóle za nami widać pięknie Manhattan. W ogóle Brooklyn jest najbardziej ludnym, najbardziej zaludnionym, e, najbardziej zaludnioną dzielnicą w Nowym Jorku. Ponad dwa i pół miliona ludzi mieszka tutaj na Brooklynie. A w całym Nowym Jorku podobnież około dziewięć milionów ludzi jest.
Idziemy zobaczyć polski sklep Biedronka. Nie mylić z portugalskim. Na Manhattan Avenue osiemset pięćdziesiąt cztery się mieści. A my teraz jesteśmy na jakim numerze? Widzisz gdzieś?
Ja jeszcze. sto sześć A.
To jest główna ulica na Greenpoincie, Manhattan Avenue. Później stąd pójdziemy na deptak nad morzem, nad, e, przepraszam, nie nad morzem, tylko nad rzeką, z widokiem na Manhattan. Tam były fabryki, takie industrialne miejsca, przerobione właśnie na parki, na apartamenty mieszkalne. Polski sklep Biedronka. Ale polskie produkty są. Polskie produkty były wystawione, więc i w środku też były. Już nie chcieliśmy wchodzić do tych klimatyzowanych pomieszczeń, oglądać produkty takie jak u nas na spółkach, ale generalnie polskie były. Tu też mamy polski sklep. I tu są faktycznie produkty z Polski, z tego co widzę. Niektóre. Masło.
Kaszubskie.
To nie Polska!
Polska, Polska.
Nie, nie Polska!
Nie Polska.
Nazwa jest tylko Polska.
Aha.
To mają Pakistany.
Aha.
A!
A
Czyli, czyli już Pakistańczycy prowadzą?
wszystkie Biedronki w Ameryce tutaj mają, ma, ma, mają Pakistańczycy.
No. Okej.
O!
Ale polski Biedronka.
No, no, no.
Polacy to przychodzą, bo myślą, że to Polska.
Aha.
Tak jak do polskiej Biedronki też myślą, że Polska, bo Biedronka nazwa, a przecież to
O, no, no.
Ale tu jest, ale tu nie ma napisane Biedronka.
portugalska.
No nie ma, no nie ma.
Gdzieś dalej chyba jeszcze jest Biedronka.
To ich, ten jeden właściciel jest.
Aha, aha.
Tam jest dalej, tam
Tak, tak.
A, to jest tak szybciutka.
za, za trzecimi światłami.
No, dziękujemy.
No jeden właściciel.
<laughs>
No, to nam gościu powiedział. Ciekawostka.
Czyli widzicie, sklepy z nazwy zostały polskie, a Pakistańczycy prowadzą te sklepy teraz, kupili od Polaków. No ale chociaż nazwy zostały polskie. I na tym, i na tej dzielnicy jest trochę Polaków. No ten po polsku tam widzieliśmy salon fryzjerski Basia, Kasia.
Kasia.
To ta Kasia też tam po polsku mówiła do starszej kobiety i tam włosy czesała i facet obok niej stał i też tam rozmawiali po polsku normalnie.
M T V.
Tu jest polski urząd. Jakiś Credit Union. A tu polska flaga. Obok amerykańskiej. Cały czas jeszcze jednak czuć tutaj tego ducha polskiej emigracji, Polonii. No i tak tutaj sobie Polacy mieszkali. Nie wiem, czy jeszcze mieszkają tu Polacy, ale w takich zabudowaniach właśnie. Polska Polonia, polska emigracja z tamtych lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych zamieszkiwała te tereny. Na Greenpoincie nawet jest bank. Greenpoint Bank Savings. Bank of America, Apple Bank. No dużo jest tutaj takich dziwnych banków amerykańskich. Jesteśmy cały czas na Brooklynie, na Greenpoincie, przy rzece z widokiem na Manhattan.
Greenpoint to serce polskiej społeczności w Nowym Jorku. Często nazywana jest wręcz Małą Polską. Pierwsi Polacy zaczęli osiedlać się tu już pod koniec dziewiętnastego wieku, a największa fala emigracji przypadła na lata siedemdziesiąte i osiemdziesiąte dwudziestego wieku. Przez wiele lat można tu było usłyszeć więcej polskiego niż angielskiego, a w sklepach, piekarniach, kościołach czuło się klimat Warszawy czy Krakowa. Greenpoint był miejscem, gdzie Polacy wspierali się nawzajem, tworzyli wspólnoty, organizacje, szkoły i harcerstwa. Choć w ostatnich latach dzielnica uległa gentryfikacji, wprowadziło się tu wielu artystów, hipsterów i młodych Amerykanów, polski klimat wciąż jest tu wyczuwalny.
Amerykańskie ciężarówki świetnie wyglądają. Piękne są.
Greenpoint Avenue.
A, a ta ulica z West Street przecina Greenpoint Avenue, to tam jest to centrum e, właśnie tego przerobionego industrialnego miejsca na bardziej ludzkie. Przerobione takie budynki fabryczne kiedyś, które tutaj budowano nie wiem co, na mieszkania. Tu wybudowali nowe apartamentowce, a tam jest park. Park w New York City Transmitter Park, na którym kiedyś była wieża radiowa albo telewizyjna, a teraz jest park, z którego można podziwiać Manhattan. I właśnie do niego idziemy. O, tutaj była ta wieża transmisyjna. Na tym budynku prawdopodobnie. A teraz tak ładnie to wygląda.
No i tak jak mówiłem, leżą sobie ludzie, odpoczywają na trawie z widokiem na Manhattan.
Z Brooklynu kierujemy się prosto na Queens, kolejną bardzo różnorodną i mniej turystyczną część Nowego Jorku. Z polskiej dzielnicy najłatwiej tam dojechać metrem linii G, która łączy Brooklyn z Queens, lub po prostu samochodem. Wtedy przejazd zajmuje zaledwie kilkanaście minut, a w zależności od ruchu. To świetna trasa, bo po drodze można zobaczyć zupełnie inne oblicze miasta, bardziej codzienne, lokalne, z dala od turystycznego zgiełku.
No i dotarliśmy do dzielnicy Queens, piątej dzielnicy Nowego Jorku, więc to jest kolejna z pięciu, które żeśmy odwiedzili. Czyli byliśmy tak naprawdę na wszystkich dzielnicach Nowego Jorku. No i co tu ciekawego o Queens powiedzieć? Jest to też bardzo duża dzielnica. Jest nad Brooklynem, pod Bronxem, ale mimo to jeszcze jest nad morzem. Ma ponad dziewięciokilometrową plażę nad oceanem. Mieszka tutaj najwięcej różnonarodowościowych ludzi. To jest najbardziej zróżnicowana, zróżnicowana etnicznie dzielnica na całym świecie. Nigdzie nie spotka się podobnież tak dużo różnych narodowości w jednym miejscu.
Dlatego też jest tutaj dużo e, kuchni z całego świata i zamierzamy dzisiaj spróbować jakiejś, jeszcze nie wiemy, zobaczymy, co nam.
Z Nepalu może, albo z Kolumbii.
No,
Nepalską albo kolumbijską, takie, której nigdy nie jedliśmy i pewnie w Polsce nie zjemy, bo ja nie widziałem. W każdym bądź razie mówi się tutaj ponad sto sześćdziesięcioma językami. Dużo takich też celebrytów tutaj się wychowało, jak e, fifty Cent, jak Donald Trump, <laughs> no i wielu innych. Jeśli chodzi o ceny, to podobnież na Queens coraz więcej ludzi, nowojorczyków się przenosi, no bo tu jest tak naprawdę, jeśli chodzi o życie i o mieszkania, najtaniej. Duża dzielnica, dużo ludzi, ponad dwa miliony, dwa miliony trzysta tysięcy ludzi mieszka podobnież. No i bardzo dużo emigrantów jest z pierwszego pokolenia, czyli tak jak my byśmy tu przyjechali, zamieszkali, tak wielu właśnie przyjeżdża tutaj z Kolumbii, z Wenezueli i tak tworzą takie mini miasteczka. Mówią we własnych językach, bo jeszcze nie, zna, nie znają angielskiego. Okej, szliśmy bulwar, e, Queens Boulevard, główną ulicą. Teraz e, idziemy do Roosevelt Avenue. Ulica, w której podobnież jest dużo właśnie różnych knajpek z, z kuchniami świata.
Jesteśmy na takiej mieszanej etnicznie dzielnicy, no w Queens głównie mimo wszystko widzę tutaj Latynosów, czyli Kolumbijczyków, Meksykanów, Wenezuelczyków i tak dalej. Ale jest fajnie, kolorowo. I wszędzie słychać hiszpański. Nowy Jork, w ogóle <laughs> jakbyśmy byli w innej miejscowości, w innym mieście. A to jest po prostu dzielnica Queens. Ta ulica Roosevelta znajduje się pod mostem i po jednej i po drugiej stronie są sklepiki, knajpki. No i szukamy czegoś, gdzie będziemy mogli zjeść. Najlepiej jakąś kolumbijską albo wenezuelską kuchnię. Najwięcej meksykańskiej jest.
Tak.
No tak to wygląda. No i tutaj jest zabudowane to całkowicie. Nie wiem, co tam jest w środku.
Tu jest z Ekwadoru, może tu wejdziemy.
No to możemy wejść. Ekwador. No i co my tutaj wybierzemy? Znasz się trochę na tym?
To czy znam? Jeszcze nie wiem, czy się znam. Na razie patrzę, że jest dużo mięsa, a my mięsa nie jemy. Wszędzie jest carnes, tortilla, tostadas.
No nie wiem, zaraz musimy się na coś zdecydować. Ja dostałem sałatkę z krewetkami, wenezuelską oczywiście, a Wiola dostała ryż z, z owocami morza
Yy, jakieś owoce morza i tu banan jest. Ten taki banan do pieczenia. No ryż i warzywa.
i to jest, są dania wenezuelskie. Nie wiemy, do czego jest ten sos, ale jest...
Nie wenezuelskie, to są dania ekwadorskie.
A sorry, to są dane, dania ekwadorskie. Ten sos próbowałem, jest bardzo mocny, znaczy ostry.
No to jemy. Pierwszy raz kuchnię ekwadorską spróbujemy. No i jak wrażenia kulinarne?
Pyszne. Naprawdę bardzo, bardzo pyszne. Bardzo, ale nie do przejedzenia. Muszę się częstować.
Zamienimy się? No to teraz zamiankę robimy. Food trucki. W Ameryce food trucki w Nowym Jorku są na każdym skrzyżowaniu, na każdej ulicy. Ale w ogóle aż nie dowierzam, że to jest Nowy Jork. Ta dzielnica Queens. Ale to ta ulica, Roosevelta, jest taka charakterystyczna. A nad nami metro jeździ. To co słychać, to metro linia, linia numer siedem. Jesteśmy na Pier dziewięćdziesiąt siedem Greenway nad Hudson River. To jest park, na którym można sobie usiąść na takich ławkach, le-, ławkach, krzesłach, leżakach z widokiem tutaj na Manhattan, a tam na New Jersey. No po prostu genialne jest to miejsce. Od nas, z Imki, z hostelu naszego, który jest tuż przy Central Parku, jest dwadzieścia minut takim spokojnym spacerkiem. Po prostu na zachód. Na zachód Manhattanu. I proszę, jak to wszystko tu wygląda. Jest godzina ósma trzydzieści wieczorem. Po drugiej stronie Hudson jest New Jersey, inne miasto, a tu jest Manhattan. Pięknie wygląda to wieczorową porą. Ale w ogóle jestem pod mega dużym wrażeniem, jak Amerykanie, Nowojorczycy sobie organizują przestrzeń. No to jest świetnie zrobione, to jest tak proludzkie wszystko, dla ludzi, dla ich wygody. Kurde, no... Powinniśmy brać przykład z, z nich. O, jak to wygląda tutaj, te ławki, to wszystko, no to jest świetna robota. Świetne miejscówki. Przyjazne ludziom. Przyjazne do tego, żeby sobie miło spędzać czas. Prawda, Jolu?
Tak, właśnie się relaksuję.
<laughs>
Dziękujemy, że byliście z nami do końca tego nowojorskiego dnia. To był wyjątkowy odcinek, pełen emocji, urodzinowych i rocznicowych wspomnień, a także niezwykłych miejsc z Brooklynu i Queens. Ale to jeszcze nie koniec naszej nowojorskiej przygody. Przed nami jeszcze dwa odcinki z tego niesamowitego miasta. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, koniecznie kliknijcie subskrybuj i wciśnijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych podróży. Dziękujemy, że jesteście z nami i do zobaczenia w następnym odcinku z Nowego Jorku.